Nie udało się w Wielką Sobotę, spróbowali przed majówką. Piłkarze Ruchu Radzionków przed kolejnym świątecznym okresem zmierzyli się o punkty przed własną publicznością. Celem Cidrów w starciu z Wartą Zawiercie było sięgnięcie po komplet oczek oraz zapewnienie sobie i swoim kibicom dobrych humorów przed majowym wypoczynkiem.
To w wieku 83 lat zmarł najwybitniejszy historii Adolf Polak Krzyżowiecki.
Zadanie nie było proste. Warta, choć zdarza się jej grać w kratkę, to czołówka czwartej ligi i zespół potrafiący podnosić się z nawet najbardziej beznadziejnych sytuacji meczowych.
Również doskonale też jako środowisko tutaj górnośląskie, środowisko górniczej gminy drużyna Śląska, jakie spowodowały ostatnio dwie tragedie na kopalniach Górnego Śląska.
Rywal Cidrów w ostatnich meczach odrabiał trzybramkową stratę do lidera z Częstochowy oraz odwracał wynik spotkania z Unią Dąbrowa Górnicza. W dwóch ostatnich spotkaniach z udziałem podopiecznych trenera Mateusza Mańdoka padło aż 13 goli.
To
Przy Knosały można było więc spodziewać się dobrego i emocjonującego widowiska. Do składu Radzionkowian wrócił Miłosz Ćwielong, od pierwszej minuty zagrał również Adam Baran. Tym razem spotkanie na ławce rezerwowych zaczęli z kolei Szymon Turczyn i Amine Boudiga. Ruch zaczął to spotkanie naprawdę mocno, to trzecia minuta, dobre podanie Miłosza Ćwielonga prosto na nogę Bartosza Nawrockiego, który uderzył bez przyjęcia, poradził sobie z tym Bartłomiej Będkowski, a przy dobitce Kacpra Zalewskiego wyręczył go Michał Sołtysik. Dosłownie kilkadziesiąt sekund później piłka znowu wróciła w okolice pola karnego Warty Zawiercie. Tuż przed szesnastką przy piłce utrzymał się Kacper Zalewski, oddał ją do Adama Barana. Baran poszukał Bartosza Nawrockiego. Nawrocki tym razem nie trafia w światło bramki. Fanom żółto-czarnych mogło się podobać, z jaką zawziętością od początku atakowali ich ulubieńcy. Czwarta minuta, Adam Baran wypuszcza w bój Bartosza Nawrockiego. Nawrocki tym razem już się nie myli, trafia do siatki i od czwartej minuty Ruch Radzionków wygrywa z Wartą Zawiercie 1-0. Ósma asysta Adama Barana w sezonie i 19. ligowy gol Nawrockiego. Ale uwaga, bo jak wspomnieliśmy we wstępie, warciarze to niemal specjaliści od odrabiania straty. 10. minuta meczu, Damian Adamiecki ruszył prawą stroną boiska, dośrodkował wzdłuż bramki, akcję zamykał Krystian Furgacz, poradził sobie z tym jednak Mateusz Szukała. 5 minut później znowu prawą stroną zaatakowali przyjezdni. Damian Adamiecki dośrodkowuje, tym razem jego zagranie wykańcza Jakub Kulik i dość szczęśliwie goście doprowadzają do remisu. Piłka po główce zawodnika z Zawiercia odbiła się od słupka, a później nabrała takiej rotacji, że zdołała przetoczyć się przez linię bramkową Cidrów. Efekt był taki, że po niespełna kwadransie wynik przy Knosały brzmiał 1-1. Jak na stratę tego gola zareagowali żółto-czarni w najlepszy możliwy sposób. Znowu zaatakowali bramkę Zawiercian. To uderzenie głową Bartosza Nawrockiego po dobrym dośrodkowaniu Marcina Trzcionki. 21. minuta, przy piłce znowu Cidry. Bartłomiej Gwiaździński do Kacpra Zalewskiego, Zalewski do Bartosza Nawrockiego. Ten szukał podaniem Adama Barana, został przyblokowany, a potem zdecydował się na niesygnalizowane uderzenie, kompletnie zaskakujący Bartłomieja Będkowskiego. Ruch Radzionków prowadzi więc z Wartą Zawiercie 2-1, a Nawrocki świętuje 20. ligowe trafienie w sezonie. Tym razem podopieczni trenera Marcina Dziewulskiego próbowali pójść za ciosem. 24. minuta, z rzutu wolnego precyzyjnie uderzał Rafał Kuliński, ale świetnie pofrunął w kierunku piłki golkiper Warty Zawiercie.
4 minuty później rzut rożny mieli piłkarze Warty Zawiercie. Wybijał jednak piłkę Rafał Otwinowski, a później ruszył do niej Adam Baran. Pomocnik Cidrów uciekł jednemu z przeciwników, później minął kolejnego, pędził już w kierunku pola karnego i stanął niemal oko w oko z Będkowskim, ale w ostatniej chwili wybił mu piłkę spod nóg jeden z graczy przeciwnika. 30 minuta, tym razem kontrę swojego zespołu uruchamiał Bartłomiej Gwiaździński. Bartosz Nawrocki próbował mijać bramkarza Warty, ale wygonił się nieco za bardzo do boku i nie miał jak zmieścić piłki w siatce. Ruch nacierał raz za razem. Adam Baran dośrodkowuje w pole karne. Piłka po głowie Nawrockiego ląduje u Rafała Otwinowskiego. Ten układał sobie ją na prawej nodze, ale został zablokowany i tylko rzut rożny mieli piłkarze Cidrów po tej akcji. Rożny, po którym znowu zagotowało się w szesnastce przyjezdnych. Dośrodkował Adam Baran, wybitą piłkę dostał Rafał Kuliński. Uderzył po głowie Mateusza Pietrygi. Futbolówka leciała już w kierunku bramki, ale końcami palców nad poprzeczkę zdołał zbić ją Będkowski. Ruch chciał tu jak najszybciej, najlepiej jeszcze przed przerwą poprawić rezultat, mieć dwie bramki przewagi i nieco więcej spokoju na boisku, ale strata piłki w środku pola skutkuje sytuacją, w której okazję do strzału miał Nelson Pereira. Jego płaskie uderzenie broni jednak w pewnym stylu Mateusz Szukała. I zanim obie ekipy zeszły do szatni, zawiercianie mieli jeszcze jedną okazję na to, by doprowadzić do remisu. Szybko przeprowadzona akcja na 40 metrze od bramki Mateusza Szukały. Piłkę dostał Pereira, broni jego uderzenie golkiper Cidrów. To nie koniec, jeszcze był Adamiecki, znowu Pereira, znowu Adamiecki. Zostaje jednak zablokowany i wynik do przerwy nie ulega zmianie. 2 minuty po zmianie strony rzut wolny wykonywali piłkarze Zawiercia. Pereira uderzył ładnie, ale jeszcze piękniej poradził sobie z tą próbą Mateusz Szukała. A potem nadeszła 52 minuta. Przy piłce z prawej strony boiska utrzymał się Adam Baran. Później odegrał ją do wybiegającego na pozycję Rafała Kulińskiego. Nikt nie zdołał zatrzymać tej piłki. Kuliński odegrał do Bartosza Nawrockiego, a ten bez zastanowienia z 18 metrów po raz trzeci tego dnia pokonuje Będkowskiego. Hat-trick Bartosza Nawrockiego, który wraca na czoło klasyfikacji czwartoligowych strzelców. No a Ruch Radzionków w tym momencie ma już dwie bramki zaliczki nad przeciwnikiem. Tyle, że ta komfortowa dla Cidrów sytuacja utrzymała się raptem 5 minut. Rzut rożny dla Warty Zawiercie. Gola kontaktowego głową zdobywa Michał Sołtysik. Wynik brzmiał w tym momencie 3-2. I teraz to goście byli tą stroną, która złapała wiatr w żagle, uwierzyła, że z Radzionkowa można wywieźć punkty. Adamiecki dostał piłkę od Pereiry, ale nie trafia w światło bramki. Szczęśliwie dla Ruchu, bo to była dobra okazja do tego, by doprowadzić do remisu. Coraz więcej problemów w szykach defensywnych mieli Radzionkowianie, zwłaszcza z duetem Pereira-Adamiecki. Znowu właśnie ta dwójka atakuje bramkę Ruchu. Znakomite wyjście Szukały, uchroniło Cidry przed stratą trzeciego w tym meczu gola. A więc to wciąż Ruch rozdawał tutaj karty, ciągle Ruch był na lepszej, uprzywilejowanej pozycji i atakował Marcin Trzcionka do Rafała Kulińskiego, ten znakomicie do rezerwowego w tym meczu Kamila Kopcia. Kopeć przed bramkę z najbliższej odległości pudłuje Andrzej Pietruch.
Szkoda, bo radzionkowianie mogli nieco uspokoić sytuację na boisku. 73. minuta, Kuliński dośrodkowuje z rzutu wolnego, głową uderza Rafał Otwinowski, piłka frunie nad bramką Warty. Ten mecz naprawdę trzymał w napięciu do samego końca. 85. minuta, tym razem wolny mieli goście. Przestrzelił jednak Michał Sołtysik. I niemal momentalnie przenieśliśmy się na połowę Warty Zawiercie. Wprowadzony w przerwie za Miłosza Ćwielonga Szymon Turczyn podał piłkę do Bartosza Nawrockiego. Nawrocki do kolejnego z rezerwowych młodzieżowców Szymona Siwego. Siwy do Kamila Kopcia. Dobra sytuacja, Kopeć próbował oddawać strzał, nie wyszło mu to zagranie. Nikt także nie zdołał dobiec do piłki, by wpakować ją do siatki Będkowskiego. Ostatnie fragmenty tego spotkania toczyły się przy osłabieniu ekipy trenera Mańdoka. Norbert Bębenek obejrzał drugą w tym spotkaniu żółtą kartkę i w drugiej doliczonej do regulaminowego czasu gry minucie musiał opuścić kolegów. Mimo to goście próbowali szukać jeszcze okazji do tego, by doprowadzić rzutem na taśmę do remisu. Na połowę ruchu powędrował nawet golkiper Warty i omal nie skończyło się to dla niego katastrofą. Piłkę przejął Szymon Matysek, uderzył lewą nogą na pustą już bramkę, ale zrobił to za słabo i skończyło się tylko na strachu dla ekipy z Zawiercia. Dla ostatecznego rozstrzygnięcia nie miało to już jednak większego znaczenia. Ruch Radzionków pokonał przed własną publicznością Wartę Zawiercie 3-2, a emocje po tym spotkaniu kipiały jeszcze długo po końcowym gwizdku arbitra.
Wiedzieliśmy o tym, że Warta Zawiercie na pewno jest zorganizowana, mocna, bardzo silna indywidualnie i tutaj to było widoczne do samego końca. Gdzieś musieliśmy bardzo mocno się napracować na to zwycięstwo, za co chwała chłopakom. Cieszymy się, że dzisiaj z trudnym rywalem byliśmy o tą jedną bramkę skuteczniejsi, mocniejsi i zdecydowanie cieszymy się z 3 punktów.
Fajnie udało się otworzyć mecz na samym początku, później głupio stracona bramka, bo nie możemy tak tracić goli. No później udało się poprawić na 2-1, gdzieś wydawało się, że łapiemy rytm, strzelamy na 3-1 i znowu głupia bramka gdzieś po stałym fragmencie na 3-2 i tak naprawdę do ostatniej sekundy trzeba było się martwić. Tym bardziej, że wiedzieliśmy, że Warta właśnie potrafi odwracać losy meczu, więc trzeba było na nich uważać do samego końca.
Dobiliśmy lekcję z meczu z Unią Kosztowy, z drużyną, która gdzieś nas zatrzymała, gdzieś nas pokazała nasze braki, nasze słabsze momenty. Bardzo dobra drużyna, zorganizowana, a my mocno sobie to przeanalizowaliśmy i chcieliśmy w następnym meczu, w trudnym meczu wyciągnąć lekcję z kosztów i dzisiaj też to było widoczne. Może szczęśliwe, a może też przede wszystkim mogliśmy szybciej strzelić czwartą bramkę, tudzież ochronić się od tej drugiej straconej i ten mecz mógłby inaczej wyglądać. Taki był scenariusz, taki był mecz, także cieszymy się z 3 punktów, które bardzo mocno zapracowaliśmy, ale też słowa uznania dla trenera Mańdoka, dla Warty, która naprawdę jest bardzo ciekawą drużyną i groźną.
Warta postawiła twarde warunki, ale wydaje mi się, że też fajny był to mecz dla oka piłkarsko, bo do przodu naprawdę Warta grać potrafi, a to, że jest twarda i zdecydowana w tyłach, no to tylko pokazuje, dlaczego jest tak wysoko w tabeli.